Witam. M.S.Lisowski na szlaku. Przede wszystkim chciałem podziękować. Ku mojemu zaskoczeniu, pozytywnemu zaskoczeniu, bardzo sporo jest wyświetleń tych moich filmików, tych moich refleksji, opowieści. Jest reakcja również poprzez wpisy pod nimi. Bardzo wszystkim dziękuję. To daje motywację do jeszcze cięższej pracy. Proszę o subskrypcję, bo to też jest jakiś dowód tego, że idę w dobrą stronę. Słowo dzisiaj powiem o wojnie. Niestety. Żyjemy w czasach, które są bardzo dynamiczne. Mamy wojnę na wschodzie, na Ukrainie, mamy wojnę w tej chwili coraz bardziej rozszerzającą się na Bliskim Wschodzie. Mowa o tym, że za chwilę Tajwan może być zagrożony przez Chiny, bo do 2027 bodajże Chiny sobie założyły, że Tajwan stanie się częścią Chin. I musimy sobie zdać sprawę z tego, co się dzieje przede wszystkim patrząc z naszej perspektywy na wschodzie. Wedle wielu ekspertów front ukraińsko-rosyjski staje się powoli takim frontem z I wojny światowej. Ich nazywanej dziwną wojną, ale wyglądającej w sposób taki, że są okopani po obu stronach o wielkie armie i przez miesiące nic się nie dzieje, tak na dobrą sprawę. Podobnie ma być za moment też i właśnie za wschodnią naszą granicą. Według wielu Rosja jednak zaczyna wygrywać poprzez swój potencjał też ludnościowy i taktykę, którą oni stosują w czasie wojny, czyli masę wojska, które może czapkami, jak to się kiedyś mówiło, zakryć Ukraińców. I do czego może ten właśnie taki dziwny układ okopanych wojsk spowodować? Otóż może sprawić jakby zamrożenie konfliktu. To zaś sprawi, że cały potencjał rosyjski może zostać przeniesiony w inne miejsce. I bardzo często podkreśla się taką oto możliwość, że któryś z państw nadbałtyckich, chociażby taka Łotwa, może stać się następnym zarzewiem. Można sobie wyobrazić taką oto sytuację, podobnie jak to ma miejsce na Ukrainie, gdzie 20% terytorium jest pod okupacją rosyjską, że tenżeż potencjał przeniesiony stamtąd wkracza na teren Łotwy. W miejscu, gdzie jest bardzo duża mniejszość rosyjska, pod tymi samymi sztandarami, że tu my, prawda, będziemy bronić naszych obywateli, przeprowadzi się jakiś quasi referendum, tą część tej Łotwy zajmie, okopie się i to wystarczy, aby z tym całym potencjałem stawiać warunki. I wówczas Europa Zachodnia dla świętego spokoju i słynne Monachium 1933 roku zawrzemy jakiś kompromis z Wielką Rosją, żeby nie było wojny, to zgodzimy się na ich warunki. A jakie to mogą być warunki? A mogą być takie, że postawione Polsce, że ta armia za duża, że po co te bazy amerykańskie, a ten atom to po co, że wszystko jest niedobre, a po co CPK? I te roszczenia mogą być powoli realizowane, bo Rosja, jak wiadomo, ma bardzo dobre relacje z wieloma osobami, tak je nazwę, w Niemczech czy we Francji i jakimiś tam kanałami dyplomatycznymi spróbować zawrzeć taki oto właśnie, taki właśnie układ, taki deal, że wy wiecie tamtych Polaczków to pogońta i tak my może sobie jakoś wrócimy do tego, do naszych biznesów, może jaką rurę odbudujemy, gaz popłynie, a tam Polakom to tam wiecie, rozumiecie, będzie to takie terytorium obce, nieobce, niczyje, jak to niektórzy mawiali, że na granicy jest jakiś pas niczyj. I kto ma spełnić te warunki? Kto będzie przymuszony? No i teraz wracamy do 15 października i można sobie założyć taką tą sytuację, że ten nowy rząd może przyjąć właśnie takie warunki do realizacji. No bo przecież już były minister obrony narodowej mówi, że armia za duża. Wychodzi pan Kierwiński, mówi, że CPK to zlikwidować, etc., etc. No jakby to się powoli może zrealizować, zanim jeszcze Ruscy spróbują tą Łotwę zaatakować. Wygląda to groźnie, drodzy Państwo, i niestety coraz bardziej realne.
Nie chcę straszyć, bo nie to jest moja rola, ale chciałbym po prostu, żebyście sobie Państwo zdawali sprawę, w jakiej sytuacji jesteśmy, w jakich czasach żyjemy i że naprawdę nie wygląda to dobrze. No a nic, weekend przed nami, zdrówka życzę i MS Lisowski będzie płynął dalej.